A więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj, jak widzicie, akcja azoty. W końcu ruszamy z pierwszą dawką na pszenicę. Mamy tutaj załadowane 60 kg. W planie jest wysiać około stówki, 105 jakoś tak. Także myślę, że jakoś tam damy radę. Więc co, zobaczymy, jak to w ogóle jest w polu. Czy nie jest za mokro, czy coś. Najpierw tutaj na ten kawałek, bo on tutaj troszeczkę z górki jest. Sobie może obeschło coś tam. Kurwa, nawóz się sypie, ja pierdolę. Tragedia, tragedia. Nie sypałem całego rozsiewacza, bo to wiecie, tu bym za dużo wysiał i to takie sranie w banie. Lepiej sobie potem nasypać drugi raz i mieć spokój. Wiedzieć, że jest wysiane tyle, ile miało być wysiane, a nie takie sranie w banie właśnie. Także pierwszy wjazd w pszenicę. Teraz czekaj, to gdzie ja tu z opryskiwaczem jechałem? Kurwa. Jakoś tutaj chyba pojedziemy. Jakoś tutaj pojedziemy. O tak o. Dobra. Wałeczek, kurwa. Hop. Piątką czy czwórką? Czwórką chyba. Dobra, jazda. A chyba tędy jechałem z opryskiwaczem nawet. No aż tak mokro nie jest w sumie. Jest git, także... No trochę więcej tak w sumie. Jest git, także jedziemy. Trzeba tą pszenicę troszeczkę podżywić, że tak powiem. Także jeszcze pasowałoby coś tutaj.
Teraz ptaka nagrać. Na snapshota. O kurwa. Dobra, łeb kurwa. To ty, panie, panie. Pijany, pijany. Tam ładnie dosypuję. Także elegancko, elegancko tego. Poprzeczniak sobie na końcu zrobimy. Albo nawet teraz w sumie. Bo później najpierw muszę na ten mniejszy kawałek sobie pojechać. Tam zrobić. Potem tylko do góry wyjadę i będzie sikalapą. Tutaj nie będziemy żałować na poprzeczniaku. I teraz gdzie? Teraz chyba tu gdzieś. No tak średnio trafiłem ścieżkę. O chuj. Też tak chcę zrobić, żeby to pod opryskiwacz było dobrze. Tu coś nie wyrosło, kurde mol. No to ta pszenica taka trochę rzadka. Ale miejmy nadzieję, że troszkę się ruszy. Najwyżej jak wystarczy, to jeszcze raz się przejedzie po tych ścieżkach i się jeszcze raz rozrzuci. Teraz kaj to było? To było tutaj. Tutaj? Blisko, kurwa. Nie, to chyba coś pojebałem. Chyba tamtędy jechałem, kurwa mać. No dobra tam. Nie szkodzi wtedy jak coś. No co, no jakoś tam tragedii nie ma.
Ważne, że coś wykiełkowało w ogóle. To jest najważniejsze. Teraz gdzieś tutaj trzeba się ładować. Jakoś tak o. I będzie dobrze, będzie dobrze. Także możecie dać znać, jak tam u was sytuacja. Czy już nawozy posiane, czy jeszcze jednak nie. Możecie dać znać w komentarzach. Oczywiście łapeczkę zostawić. No i subika. To nie pogardziłbym. I będzie sikala po. Ogólnie zaraz jak skończymy tutaj siać, to coś wam pokażę. Dosyć ciekawą rzecz. <laughs> Dosyć ciekawą rzecz wam pokażę. Kurwa, to do sąsiada nie będziemy ładować. Aż taki bogaty to ja nie jestem. <laughs> A no, jeszcze pojeździmy sobie raz może. Bo tu jeszcze zostało trochę. Ale trochę się koła oblepiają, nie? O panie. Na piątce. I w sumie jedziemy dalej na tamto pole, bo no tam było więcej sypane, tylko ten przejazd był taki biedniejszy trochę. Więc tutaj sobie damy jeszcze. To już i tam praktycznie cały ciul został. Więc elegancko o to chodziło. Dobra. Tu gdzie jedziesz? No, jest No, także tutaj wam pokażę ciekawą rzecz, proszę bardzo. Jeden i drugi. <laughs> Plus 10 koni więcej w ciapku. Proszę bardzo, dwa koguciki wleciały. Dzisiaj właśnie sobie je zamontowałem. Także dlatego pojechałem na nawóz siać, nie? Bo to wiecie, o. Teraz to można, co? Teraz to kurwa, o. <laughs> Czekaj, to jeszcze sobie jakieś może przebiteczki na TikToczka ponagrywam. Daje mnie ten telefon, całe te. Zamknij się. Kurwa, o. Nie no, myślę, że dawka jest wystarczająca. Myślę, że coś się tam pokrzepi tą pszenicę. Tu w ogóle miotła jak nic. Ale to nie szkodzi. Także uwaga, teraz profesjonalne nagrania. Tylko nawozu wszędzie. Wszędzie jest posypane. Także teraz ino poczekać na jakieś te... Na jakiś deszczyk czy coś by się przydał, nie? To nie mówię, że nie. To by się przydało. To by to fajnie rozpuściło. Ale myślę, że damy radę jakoś. Damy radę. Tutaj jak widzicie, o, bajery, szmery, bajery, kurwa, o. Taki elek wleciał elegancki, Ursusika. No i co, dzisiaj mamy 8 marca. 8 marca. Także tutaj, no w sumie to już i tak ten odcinek będziecie widzieć pewnie gdzieś w połowie marca. Ale życzonka mogę złożyć kobietkom, także wszystkiego najlepszego oczywiście. Jak ktoś tam z tej płci mnie ogląda. No i co, jedziemy sobie teraz do domu. Zasypiemy się. Tam sobie walniemy. Ja dzisiaj to szybka akcja w sumie, no bo też kurde nie mam aż tyle pszenicy, żeby tyle siać. Więcej będzie pod owies. Tam około hektara będzie, więc tam też będziemy ładować owies, znaczy nawóz. Ale to na pewno wszystko zobaczycie w swoim czasie, tak? Teraz jest tak właśnie, pogoda się pomału robi coraz lepsza, więc myślę, że gdzieś tam niedługo będzie można przyatakować z owsem, bo tu już terminy jakoś tam, terminy już są, także można będzie siać. Trzeba będzie siewnik wydrzeć w garażu, kurwa, po remoncie. Bo jeszcze go na YouTube nie widzieliście.
Chyba że gdzieś na szorcie, ale to nie wiem. Ale tak na odcinku tego jeszcze nie było w pełnej okazałości, więc sobie go zobaczycie, jak to tam wygląda. No i co? I dzisiaj taka akcja właśnie na nawozy. W końcu. No to jednak już pora dokarmić tą pszenicę, żeby ona sobie tam już miała z czego brać, że tak powiem. Tutaj nawet nie wiem, czy sąsiad jechał już nawozem, czy nie. Jakieś tam ślady są, ale to czy to od nawozu, czy co on tu robi, to nie wiem. Kurde, powiem wam, że te koguty niby taka, no co, no kogut jak kogut, nie? Ale oko cieszy. Chciałbym to sobie w nocy zobaczyć, jak to będzie wyglądało. To naprawdę będzie fajnie po oknach ładowało, nie? <laughs> No ale dopiero mamy tam go godzinki 12, więc do wieczora jeszcze oho, ho, jeszcze trochę. Dzisiaj może troszeczkę sobie jeszcze ciapka poogarniam. Bo jak widzicie, no cały jest walony w kurzu, nie w kurzu, po zimie. Więc trzeba trochę poogarniać go. Czyszczenie opon jak coś, nie? Dobra, także widzimy się, jak już będę zasypany i będę wjeżdżał w pole. No więc witam. Drugi rozsiewacz. Także jedziemy teraz tutaj. Wysiejemy sobie to. I jak na razie będzie spokój. Z nawozami oczywiście na pszenicę. Tutaj będzie owiec, tutaj było bronowane. No ale to fajnie wygląda. Przerównane trochę, więc jest dobrze. Teraz właśnie kurde, żebym te ścieżki trafił, bo też tutaj opryskać. I żebym dużo nie robił tych przejazdów, nie? Żeby tak tego też nie pognieść strasznie. Nie wiem, gdzieś to tutaj był ten wjazd, kurwa, chyba tutaj coś jechałem.
Dobra, ładnie sypie. Tutaj trochę taka nakładka wyszła, w sensie blisko ścieżka, ale jakoś to tam ogarniemy. Tutaj sobie jedną sekcję wyłączałem i też było dobrze. Też to jakoś dużo, dużo to nie pójdzie, ale patrzmy, że tutaj starczy na pewno. Nawet nie jest jakoś strasznie mokro, więc jest dobrze. No coś czuję, że coś pojebałem te ścieżki, ale trudno. Tak zwana jazda na oko, nie? Dobra. Teraz tu sobie przyjedziemy na sam dół. Nie będzie luksus.
Niech się sypie, ile tam tyle, to jeszcze tego jest, a jest. Tutaj nie wiem, albo jest mniejsze pole, albo co, tutaj tak mniej tego ubywa. Tak, to żeby to nie nasypać nie wiadomo gdzie. Tak, żeby wszędzie było porówno. Będzie dobrze. Kurwa, zostało tego jeszcze. A pierdziele. Ta mała dawka. <laughs> Albo za dużo towaru. Nie no, potem jeszcze zostało mi 90 kilo. 90 kilo mi zostało jeszcze, więc to sobie tam jakoś na drugą dawkę podzielimy. Też będzie git. No nie wiem, gdzie jechałem, chyba tędy. Także tam jeszcze muszę robić przejazd po poprzeczniak z tamtej strony. Także przyczepka stoi, ostatnio sobie ją używałem. Woziłem takie patyki. Ciekawe, czy flak jest. <laughs> Pewnie jest. To za wariaty, ja nie lubię pić herbaty. Dobra, tam dziadkowi posypiemy trochę po brzątkach. Też by było.
Tutaj jest ładna pszeniczka, bo tutaj były warzywka wcześniej, kilka lat, więc ładnie ziemia uprawiona. Kurde, no zostało tego trochę jeszcze. Więc trzeba tu jeszcze przejechać. Trzeba jeszcze przejechać, rozsiać to wszystko. No, na dwa przejazdy może starczy. I będzie luksus. Dobra. Cyk, teraz rogalik. Opa. Nie no, nawet nie jest tak mokro, jakby się mogło wydawać. Dobra. Już tak mało zostało, także widzimy się za chwilę.
No więc ja już jestem po nawozach, że tak powiem. Widzicie, ciapek już sobie stoi, odpoczywa. Zaraz wracam nim do domu. No i co, przebiegło to sprawnie, szybko. Także nie narzekam. To, co miałem zaplanowane, w sumie tak wyszło randomowo, <laughs> że dzisiaj będę właśnie siał nawozy. Ale co odwlecze, to się nie uciecze. I tak czy tak by trzeba było to posiać, a im wcześniej, tym lepiej. Także co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądnięcie tego odcinka. Może zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subika. I co, widzimy się w kolejnych vlogach. Także miłego dnia. Siemano.